À la victime pascale, nous offrons aujourd'hui.
Niech Pan obdarzy Was pokojem. 24 kwietnia, święto świętego Wojciecha, biskupa i męczennika, patrona Polski. Będziemy w psalmie responsoryjnym, szczególnie w refrenie, modlić się słowami: kto we łzach sieje, żąć będzie w radości. I ten fragment psalmu 126 jest idealnym podsumowaniem i streszczeniem życia świętego Wojciecha, który tak mówiąc po ludzku kariery nie zrobił, mówiąc po ludzku sukcesu nie osiągnął i faktycznie to jego życie było cały czas we łzach, w różnych trudnościach, w różnych wątpliwościach, nieustannie zmiana miejsca, nieustanne cierpienia, trudności. Można by było powiedzieć, że nie znalazł do końca swojego miejsca tutaj na ziemi, pewnej stabilizacji, bezpieczeństwa i spokoju. Ale nie o to Panu Bogu w jego życiu chodziło. Teraz to bezpieczeństwo już znalazł, teraz cieszy się chwałą nieba, teraz cieszy się przebywaniem w niebie z Jezusem Chrystusem. Teraz jest już w radości, w radości wiecznej. Ale na początku realizował te słowa Psalmu 126. Siał we łzach. Faktycznie nieustannie, byśmy powiedzieli, trudności, nieustannie piętrzące się problemy, nieustanne przeciwności. Więcej, nawet byśmy powiedzieli, używając dzisiaj języka Ewangelii, że zrealizował te słowa, o których mówi Chrystus. Zaprawdę, zaprawdę, taka uroczysta formuła, powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. I to widzimy w życiu świętego Wojciecha, biskupa, męczennika, naszego patrona. Obumarł, ale to było umieranie ożywiające, które przynosi nieustannie błogosławieństwo dla naszej ojczyzny. I jeszcze więcej rozjaśnia nam, jeśli chodzi o życie świętego Wojciecha, ale też i życie każdego z nas, święty Paweł w liście do Filipian. Pokazuje cały czas życie i śmierć, ale pokazuje też jako zysk. Mówi tak: Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele. To jest klucz. Chrystus będzie uwielbiony. Całe moje życie ma być uwielbieniem Chrystusa. Czy to przez życie, czy to przez śmierć. Byśmy powiedzieli, ale chyba uwielbiamy przez życie. Ale Paweł pokazuje jedno i drugie, bo przecież i w życiu, i w śmierci należymy do Pana. Więc i przez życie, i przez śmierć Bóg będzie uwielbiony. Cokolwiek zrobimy, jeśli dobrze żyć będziemy, ludzie będą chwalić Boga, patrząc na nas, patrząc, jak mówi Chrystus, na nasze dobre uczynki, aby patrząc na dobre uczynki ludzie chwalili Ojca, który jest w niebie. Więc przez życie możemy uwielbiać, ale jednocześnie przez śmierć też, bo przecież to ona weryfikuje na końcu, Czy umieramy pogodnie, spokojnie? Czy mamy wiarę w to, że właśnie przechodzimy do wieczności? Czy jest w nas bunt, frustracja, rozczarowanie, że zostaliśmy oszukani, że ktoś właśnie teraz zabiera nam to, co jest najcenniejsze? Również to, jak umieramy, może być uwielbieniem Boga. Kiedy umieramy ze spokojem, pełni nadziei, że przecież Bóg widział wszystkie dobre nasze czyny i będzie pamiętał. Oczywiście widział też grzechy, ale przecież chce je przebaczać. Że Bóg jest tym, który wypełnił moje życie i ja się cieszę. I Bóg jest Panem życia i śmierci. To jest ten moment, który teraz mi daje, abym odszedł z tego świata, a ja chcę Go uwielbiać za całe moje życie. I dlatego Paweł dla mnie mówi, dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Musimy powiedzieć, no śmierć, co to za zysk? Śmierć to bankructwo, to jest właśnie strata, nic nie ma. Paweł jasno mówi, umrzeć to zysk, bo zyska wieczność, zyska Chrystusa, zyska tą nagrodę, jak często sam pisał, używając tych metafor sportowych. No właśnie teraz otrzyma ten niewiędnący wieniec chwały, teraz otrzyma tą nagrodę, do której biegł, właśnie, bo ten bieg ukończył. Aby Chrystus był uwielbiony. To samo mówi, my chcemy uwielbić Chrystusa, ale w Ewangelii Chrystus mówi, a jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Niesamowite to jest. My oddajemy chwałę Bogu, chcemy, żeby Chrystus był uwielbiony, żeby Ojciec był chwalony, ale też za to życie nasze dobre, które my skazujemy na Boga, Bóg również uwielbi i nas. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. I teraz widzimy to w życiu świętego Wojciecha, którego my dzisiaj też czcimy, cały Kościół, a szczególnie Kościół w Polsce go wspomina, przypomina i przez jego wstawiennictwo prosi o błogosławieństwo. Bo Wojciech był tym, który, jak mówi pierwsze czytanie dzisiaj, nie budował królestwa ziemskiego, tak jak pytają zebrani, Panie, czy w tym czasie przywrócisz królestwo Izraela? Nie budował królestwa ziemskiego, budował królestwo niebieskie, budował królestwo Boże. I on był świadkiem Jezusa aż po krańce ziemi. Poszedł na te krańce ziemi ówczesne, poszedł w miejsce, gdzie nikt wcześniej się nie wybrał. Poszedł po to, aby o Chrystusie opowiedzieć. We łzach siał, a teraz w radości jest tym, który zbiera owoce swojego życia, jest tym, którego Ojciec uczcił. Módlmy się.
Boże, Ty umocniłeś nasz naród w wyznawaniu Twego imienia przez nauczanie i chwalebne męczeństwo świętego Wojciecha biskupa. Spraw prosimy, aby ten, który na ziemi głosił naszym przodkom wiarę, wstawiał się za nami w niebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.